Witam serdecznie. Dzisiaj, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, podłączymy kontroler do sterowania silnikiem krokowym. No i zobaczymy faktycznie, jak to działa w praktyce. Zapraszam. A więc tak jak pokazywałem już właśnie w poprzednim odcinku, tutaj mam taki kontroler. Bardzo małe urządzenie, to jest akurat taki najprostszy kontroler, ale tak jak mówiłem, właśnie jest dosyć czytelne, czytelny opis tych podziałów i prądów, jak i też połączeń, także dlatego właśnie taki użyję. <clears throat> No i tak jak widzieliśmy właśnie na tym zdjęciu poprzednio, tutaj mamy enable, czyli załączanie całego sterownika, gdyby załączanie silnika, direction, czyli kierunek obrotów, i puls, czyli jeden puls będzie odpowiadał jednemu krokowi na silniku. Połączenia dwóch uzwojeń, zasilanie V C C od dziewięciu do czterdziestu woltów. Także podłączę sobie to teraz, już mam tu przygotowanych kilka kabelków. E, tutaj będą połączone te wszystkie e, minusy, tak jak mówiłem właśnie. E, połączyłem je ze sobą. Tutaj zrobię wyjście na minus. E, I tutaj będziemy podawać na przewód czerwony puls, na przewód żółty direction i przewód niebieski enable. Tutaj jeszcze odnośnie tego połączenia, tutaj jest narysowany symbol fotodiody, czyli w zasadzie te wejścia są izolowane, e, są galwanicznie izolowane od całego sterownika, także nie ma tu możliwości przepięcia. Tutaj małe też sprostowanie, bo mówiłem w poprzednim odcinku, że tutaj powinny się minusy, powinno się razem połączyć minusy. No, jeżeli są to wejścia izolowane, to nie jest to konieczne. Może tego nie zaznaczyłem w, w poprzednim właśnie odcinku. I jeszcze przy takich właśnie wejściach są dwa, dwie metody w zasadzie podłączenia. Może to się odbyć ze wspólną katodą lub wspólną anodą. W tym momencie, łącząc wszystkie minusy, mamy połączenie ze wspólną katodą, a jeżeli byśmy połączyli wszystkie plusy, to mamy połączenia ze wspólną anodą i wtedy podajemy tutaj napięcie pięć woltów w tym przypadku, a przez połączenie tutaj tego drugiego końca z masą załączamy również też tą fotodiodę, no i wtedy mamy stan wysoki na, na wejściu. A więc teraz mam połączenie ze wspólną katodą, czyli mam minusy wszystkie połączone razem i będziemy podawać tutaj napięcie pięć woltów na, na plusy.
Tutaj mam też różne silniki krokowe. Jak widać, różnią się one jak i rozmiarem, rozmieszczeniem tych otworów tutaj montażowych. To są typowe silniki NEMA, to jest NEMA siedemnaście, co właśnie odpowiada tutaj za średnicę tej flanszy, jak i rozstaw otworów. Tutaj trochę większe NEMA dwadzieścia trzy. Też widać, NEMA dwadzieścia trzy mogą być różnej długości, to wtedy oczywiście różnią się mocą na wale tutaj, ale tutaj właśnie mocowanie jest identyczne, standardowe. Tutaj jeszcze taki mały silniczek krokowy od razu z przekładnią. Tu w zasadzie użyjemy tylko tego silnika jednego. Już tu też mam podłączoną kostkę. Oczywiście jedno uzwojenie B minus B plus, drugie uzwojenie A minus A plus, czego nie powiedziałem też w poprzednim odcinku. To bardzo łatwo też rozpoznać, które przewody są od którego uzwojenia. Otóż kiedy połączymy, teraz ten silnik obraca się dosyć lekko, kiedy połączymy dwa z tych przewodów w tym samym uzwojeniu, ten silnik zaczyna obracać się bardzo ciężko i słychać takie mm, przeskoki, jak gdyby, i słychać takie stopniowe w ogóle przeskakiwanie tego wału. Dzieje się to dlatego, że po prostu kręcąc tym silnikiem wytwarzamy prąd elektryczny. I ten prąd powoduje e, pole elektromagnetyczne, wywołuje w zasadzie te pole elektromagnetyczne i te pole elektromagnetyczne hamuje ten wirnik, kiedy właśnie złączymy końce tego samego uzwojenia. Także bardzo łatwo można rozpoznać, łącząc dwa przewody, przekręcamy wałem i jeżeli ten wał cały czas obraca się y, lekko, swobodnie, to znaczy, że mamy dwa różne uzwojenia, przewody od dwóch różnych uzwojeń. Także musimy zastosować następny, sprawdzić następny, no i zapewne y, do trzech razy sztuka musi się udać, żeby znaleźć te same uzwojenia. Ok, to ja tu może podłączę sobie ten silnik właśnie już. I teraz tak, zastosuję tutaj mój zasilacz taki stołowy do zasilenia tego układu. Najpierw jednak ustawimy sobie tutaj te, te przełączniki, ten dip switch. E, może ustawimy go na razy jeden, czyli będziemy mieli dwieście kroków na obrót i wtedy musimy mieć jeden włączony, drugi włączony, trzeci wyłączony. Czyli będzie to w ten sposób. Następne trzy to oczywiście prąd. Ten silnik ustawimy na dwa ampery.
W piku dwa przecinek dwa, czyli musi być czwarty włączony i dwa pozostałe wyłączone. W ten sposób. Także wszystko już mam ustawione. No i podłączam teraz zasilanie. Tutaj oczywiście przed podłączeniem jeszcze trzeba ocenić, czy też sprawdzić w nocie katalogowej, jakim napięciem możemy sterować, bo oczywiście to dziewięć do czterdziestu voltów to jest napięcie zasilania tutaj do silnika, ale tutaj napięcia do sterowania, e, mogą być różne. W tym przypadku mamy tutaj pięć voltów, także ja podepnę sobie tutaj, e, jakieś trzydzieści voltów, no i pięć voltów osobne do sterowania. A więc mam wszystko podłączone. Ten przewód Enable na razie jest podłączony do pięciu voltów. Jak widać, można swobodnie, y, obracać osią wałem silnika. Jeżeli tylko odłącz, czyli podam sygnał niski, silnik zahamował. To już, jak mówiłem, właśnie jest przydatne, mm, podczas postoju silnika i zapobiega, y, swobodnemu obrotowi, czyli inne części maszyn nie będą mogły, y, tego wału silnika, y, przekręcić. Teraz przewód czerwony to jest puls, czyli to jest ten impuls do obrotu. Mamy ustawione dwieście kroków na obrót. Jak widać, tylko przytykając przewód do pięciu voltów, ten silnik się obraca, ale oczywiście, e, no tak chaotycznie, dlatego że tutaj może dochodzi do kilku kontaktów nawet, e, podczas jednego dotknięcia. Te przewody mam od generatora, e, sygnału, sygnałów. Mam tutaj ustawiony sygnał na pięć voltów i częstotliwość czterdzieści herców, a więc przypinam sobie minus tutaj razem z minusem i podaję ten impuls. Jak widać, ten silnik bardzo drży. Spowodowane jest tym, właśnie to tym ustawieniem dwieście, dwustu kroków na, e, obrót. Teraz właśnie, żeby pokazać, e, jak można to zniwelować, ustawimy powiedzmy, no może tysiąc sześćset kroków na obrót i zwiększymy częstotliwość sygnału. tysiąc sześćset, czyli pierwszy powinien być wyłączony, drugi włączony i trzeci wyłączony. E, razy osiem, czyli musimy pomnożyć razy osiem ten, e, tą naszą częstotliwość. Teraz mam czterdzieści herców, no to zrobimy trzysta dwadzieścia herców, tak aby ten silnik obracał się z tą samą prędkością. No i teraz podajemy sygnał na ten przewód. Jak widać, silnik już obraca się dużo, dużo płynniej. Ale oczywiście jeszcze możemy ustawić sześć tysięcy czterysta kroków na obrót.
I oczywiście jeszcze e, czterokrotnie zwiększam częstotliwość. Jak teraz widać, już ten silnik naprawdę obraca się bardzo płynnie. To jest właśnie te ustawienie kroków i to właśnie pomaga, te, te mikrostepy tak zwane, mikrokroki, pomaga właśnie w wygładzeniu obrotu tego silnika. Dlatego właśnie to podłączam, żeby pokazać, jaka różnica jest w pracy silnika krokowego przy doborze właśnie odpowiednich parametrów. Oczywiście odłączając tutaj przewód żółty, zmieniamy obroty prawo, lewo. Więc tutaj mamy taki bardzo prosty sterownik. Jest on bardzo prosty w podłączeniu i bardzo prosty w sterowaniu, jednak ma swoje wady. Dlatego, że musimy podać puls na ten sterownik, musimy podać na to wejście tutaj impuls, aby obrócić silnik o jeden krok. Tych pulsów musimy, jak widzieliśmy właśnie tutaj przed chwilą, musimy podać bardzo wiele na sekundę, czyli o bardzo dużej częstotliwości, co może wiązać się już z problemami w sterowaniu właśnie takim kontrolerem. Dlatego, że na przykład w Siemensie Logo, tak jak już opowiadałem właśnie o parametrach Siemensa Logo, jak ktoś nie widział tego filmu, to odsyłam właśnie do tego odcinka o sterowniku Siemens Logo. Częstotliwość sygnału wyjściowego, nawet jeżeli jest to Siemens Logo z wyjściami tranzystorowymi, to i tak ta częstotliwość jest dość mała. Do tego obliczyć trzeba czas cyklu. Cyklu programu, który napisaliśmy, dlatego że im więcej użyjemy parametrów, ten cykl będzie trwał dużo więcej czasu. Tak jak mówiłem właśnie już też na początkach programowania, ten cykl musi najpierw sprawdzić wszystkie wejścia, zweryfikować program i później ustawić wyjścia. Czyli ten cały cykl programu ogranicza nam też właśnie częstotliwość na wyjściach. Nie pozwoli to nam bezpośrednio kontrolować takiego właśnie prostego sterownika z Siemensa Logo. Większość też y, sterowników P L C nie posiada takiej zdolności wysłania y, sygnału o tak dużej częstotliwości, aby właśnie płynnie regulować pracę takim, tego silnika. Jest tu kilka możliwości. Oczywiście występują na rynku, no i w większości w zasadzie można się spotkać w takich przemysłowych, przemysłowych kontrolerach już właśnie z wbudowanym przetwornikiem analogowo-cyfrowym kontrolery, które, na które podajemy sygnał analogowy.
E, i ten kontroler już będzie przekształcał to na impulsy, mm, na silnik krokowy. E, Można też zastosować zewnętrzny mm, konwerter z sygnału analogowego, analogowego na cyfrowy, na puls, na impuls cyfrowy e, i wtedy możemy podłączyć wyjście analogowe ze sterownika P L C e, i wtedy przekształcić to na, na impuls cyfrowy i zastosować taki właśnie prostszy sterownik. Ale głównie stosuje się właśnie już te kontrolery z, już z sygnałem analogowym na wejściu. Tym jeszcze zajmiemy się na pewno w przyszłych odcinkach. Nie chciałbym tego tematu jeszcze tutaj rozwijać, dlatego że to już jest trochę wyższy poziom, ale na pewno kiedyś do tego wrócimy. Na dzisiaj to wszystko. W przyszłym odcinku opowiemy o silnikach trójfazowych prądu stałego. Takie ciekawe zagadnienie, bardzo często używane silniki. Nauczymy się właśnie też, jak taki silnik działa i jak go kontrolować. Dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam. Do zobaczenia.